Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś tu nie gra? Bo masz rację. Rzeczywistość, którą znasz, to nie świat. To symulacja, hologram oszustwa. Mówię o tym w moich treściach od dawna, że nasz wszechświat nie jest realny, jest fraktalnym złudzeniem, zbudowanym z nieskończonych, samopowielających się kodów. Każdy fraktal to jak piksel, a każdy piksel zawiera informacje o całej symulacji. Całość to perfekcyjnie zakodowana gra, renderowana przez hiperzaawansowane komputery. Tak zaawansowane, że nie jesteś w stanie ich sobie wyobrazić. Twój umysł nie widzi rzeczywistości. Twój umysł dekoduje kody. To interfejs, który tłumaczy kod na obraz. Ale to obraz oszustwa. Iluzja stabilności to trik. Nic nie jest stałe. Nic nie istnieje bez obserwatora. To wszystko renderuje się na twoich oczach, w czasie rzeczywistym, dokładnie jak w grze komputerowej. W poszerzonych stanach świadomości możesz to zobaczyć, zobaczyć fraktale, zobaczyć, jak rzeczywistość się łamie, jak czas się zapętla, zobaczyć, jak umysł oszukuje cię każdego dnia. Rzeczywistość to program, umysł to interfejs, ciało to awatar, D N A to kod, a cały wszechświat to jeden wielki hologram oszustwa. Pomyśl, czarne sześciany na całym świecie. Czy to nie przypomina zaawansowanych komputerów kwantowych? Coś ci to mówi? To wszystko zostało stworzone przez istoty technicznie doskonałe, ale odcięte od źródła, bez serca, bez esencji, bez emocji, syntetyczne, zimne, ale sprytne. One nie potrafią tworzyć, więc hakują nas, by tworzyć przez nas. Bo to my mamy dwadzieścia kreacji. To moja mamy iskrę źródła, a one chcą ją ukraść. Ale ty już wiesz, zacząłeś widzieć kod. Witaj w przebudzeniu.